Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do uczniów, kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. Kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam powierzy dobro prawdziwe? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, kto wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Pan Jezus stawia przed uczniami cel. Mają służyć prawdzie, a nie złudzeniom. Pan Bóg jest prawdą, mamona złudzeniem. Święty Augustyn wyjaśnił, tym, czym dla dziecka są orzechy, wróble, balon na patyku, tym dla dorosłych są pieniądze, władza, zaszczyty. Droga do mądrości prowadzi przez wierność prawdzie w drobnej sprawie. Zanim dojdziesz do doskonałości w wielkiej sprawie, wypełnieniu ślubu, przyrzeczenia, rozpocznij od drobnostki. Co jest drobnostką? Najlepiej wyjaśnił Norwid: do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi. Drobnostką jest rzecz mała, gest, ton głosu, pojedyncze słowo. I Pan Jezus mówi, wierność w drobnostkach prowadzi do wierności w wielkich sprawach. Na przykład delikatne zamykanie drzwi. Od tego zaczyna się praca umysłu, życie duszy. Zamykam cicho drzwi, żeby komuś nie przeszkadzać głośnym trzaskiem. Święty Franciszek Salezy dał gwałtownej kobiecie poradę: wszelkie ruchy ciała wykonuj powoli, z namysłem, a to będzie działało na wewnątrz. Istotą manier jest właśnie uwaga.
Na przykład takie złe przyzwyczajenie jak chlipanie przy posiłku oznacza, że umysł śpi. Zwracanie uwagi na drobnostkę budzi umysł, a budzenie umysłu jest najlepszym sposobem na poznanie samego siebie. Inną taką drobnostką jest chwilka wolnego czasu. Władysław Tatarkiewicz wspomniał, że swoją historię filozofii napisał w wolnych chwilach życia. Był bardzo zajęty wykładami, wyjazdami, dlatego każde piętnaście wolnych minut swojego życia wykorzystywał i tak powstało bardzo wielkie dzieło. Więc pytanie, w jakiej drobnej sprawie jestem nierzetelny? Od tego zacznę. Podobnie zachęcał Arystoteles. Wstydź się swoich drobnych uchybień, dlatego że jeżeli drobnostkę łatwo naprawić, po co przy niej uparcie trwasz? Pielęgnowanie w sobie delikatnego wstydu wobec swoich drobnych uchybień wytworzy w końcu więcej męstwa niż ciężkie wysiłki sportowe. Pan Jezus zachęca więc, jak zawsze, do wierności prawdzie, ale pokazuje właśnie drogę przez drobnostki, drobne gesty, słowa, chwile wolnego czasu. Zwróć uwagę na to, jak jakieś nieopatrzne słowo, niewłaściwy gest, nieodpowiedni ton, jak to doprowadziło do szkody w twoim życiu. Postaraj się zmienić tę drobnostkę. Nabierzesz sił do trudniejszych rzeczy. Naprawiając drobne uchybienie, staniesz się mądrzejszym uczniem Chrystusa.